Witajcie widzowie, to ja, OloytGaming. Dzisiaj nagrywamy od zera do setki. Na samym początku odcinka za darmo podwajacz PD. Misje jakie mamy? Clancy. Wygrać po prostu bitwy. Dużo myśli mam. To teraz exp. Co możemy wziąć? Piłka nożna. Zadyma w zasadzie. Gramy. To jest piąty odcinek z tej serii, widzowie. Bardzo dobrze. Mamy w teamie Col, to znaczy Janet i El Primo, przeciwny jest Colt. Naprawdę Janet niech strzeli. Aj, nie strzeliła. Przynajmniej tego nie, zabiłem tą B, A, B, B. Już mam drugi poziom. Będzie zdecydowanie łatwiej. Po wszystkich. Łapka w górę się należy. Tym bardziej, że druga runda. A ja mam trzeci poziom. I ulta. Szybko, szybko poszło. Jestem drugim golem. Gwiazdą gry jestem. Zagraj ponownie oczywiście. 8 misji naraz robię. Ekstremalnie fajnie. To bo w przeciwnej drużynie Shelly i El Primo. U mnie to jestem ja, El Primo i Ems. Ja od razu po piłkę. Proszę. Tamta Ems co robi? Szybko zaczęła grę, nie powiem. Tak szybko, ekstremalnie szybko. Tamta. Okej, to... Czemu ja weszłem w ulta, bo...
I po mnie. Kurczę, Shelly? Chcę zobaczyć to konto. Chociaż, nie wiem, 20 rangi na pewno nie ma. Zaraz będę miał kolejny poziom. Bombardowanie. El Primo, co ty? Można tultem walnąć, po prostu to strzel. Chyba wszedł do bramki, a nie jestem pewien. Teraz team może się pożegnać. Bo i tak już nic nie zrobi. Łapka w górę się należy. Olej XD zdobył gola. Zagraj ponownie oczywiście. No, łatwe to jest. Przynajmniej na samym początku, bo mam 15 rangę. El Primo się zgodził na zagraj ponownie. Tam nie. To może lepszy teammate się trafi niż ten, co na początku nic nie robił dosłownie. Fang i dwóch El Primo. Będzie, no może łatwo. Nie. El Primo, Daryl, proszę. Dobrze. Mogłeś na tultem, bo troszkę użyłeś, więc zmarnowałeś. Tamten Fang, Daryl, obroń. Dobra, to będę czekał. El Primo co? Jeszcze to przegramy. A może jednak? Dawaj. Jet Fang. No w sumie patrząc po jego tytule to... Znaczy nie po tytule, po nazwie.
No, co ja zrobił? Może będzie gol. Ja zaraz mam ulta. Fang. No. Rzadki star drop. 22 puszki. Dziennik bitew. 4 ma na szelce i na fangu. A tamta szelka? No, kurczę strzeli. To sobie otworzymy star dropa. Co wypadnie? Więcej monet. Ulepszyć go. Star Power. Teraz będzie zdecydowanie lepiej się grało. Dwóch franków, jeden kolcik. Trzech franków na całej mapie jest. No ciekawie będzie. I no będzie ciężko jak z tamtym fangiem. Też miał dwóch tanków w teamie. Ja... Kolcik, co ty robisz? Tędy sobie pójdę. Proszę. No, będzie ciężko z tymi dwoma frankami. Tutaj jest Frank. Franka już nie ma. Dobrze. Dziękuję za zniszczenie tamtej ściany. To parę ataków porobię. Powinien się trochę cofnąć. I do widzenia. I gol prosto, idealnie. Tak jak powinienem to zrobić.
8 puszek. 240 expa. To kolejną rundę gramy. Powinienem coś więcej w tym odcinku zrobić. Kolejny skin. Maisie. Ten funk tam też miał skina. Ogólnie ja się cieszę, że za tę eliminację dostaję. I gol prosto. Zadowolona tamta Maisie jest, nie wiem czemu. Dobra. Mi idzie dobrze. Tam, co tam ten Primo, gdzie on, czemu on tam, co on odwala? Ogólnie to już mam drugi poziom. Teraz się nauczyć trafiać. O nie. Dobrze. Widać, że ma doświadczenie tamta Maisie. Nie. Proszę, Nita. Tamta Maisie. Strzelaj. No. Słabo mi idzie w tym odcinku. Jak w poprzednim. Nie, nie. Moja inteligencja przekracza minus 1000. No. Odbije się. Co ja żem zrobił? W ogóle jak tam mój poziom? Nie za dobrze. Dobra, teraz. Nie, Nita. Weź tą piłkę. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
I wygrana. Ile tamta będzie ma na pewno więcej killi. On ma tylko 2 kile? Ja na wygranej będę miał 3 misje zrobione. Bardzo rzadki star drop. Okej, mam Dynamike'a. Teraz epicki zadymiarz. Ems. Klub pusty. Mamy Dynamike'a. To jest... Ogólnie to... Gramy chyba dalej. 13 minut odcinka. Wygrana. Pewnie tak to, ten mecz wytnę. To wiecie co, widzowie? Jeszcze nie jest koniec tego odcinka. Będzie coś dobrego, epicki, więc nie. Wiecie co, widzowie? To jest koniec tego odcinka. Wiem, że taki krótki, ale no... Ważne, że jest odcinek. Tym bardziej, że ostatnio nie jestem zbytnio aktywny. To widzimy się w następnym odcinku. Na razie. Cześć.